Hej, cześć, witajcie, z tej strony Guzek, zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie Priest Simulator i lecimy z grą, więc kontynuujemy, odbieramy telefon.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Elo, elo, jak sytuacja?
Jak sytuacja?
Srak, twój kościelny oszalał i nie ma już totemów.
Okej. No cóż.
Bez totemów jesteśmy w dupie.
No bo co?
<laughs> Krótka piłka.
Jestem chrześcijanistycznym kapłanem. Zwalczam moce piekielne, nie potrafię ich przywracać.
No, a co zrobiłeś dopiero co?
Takimi sprawami zajmuje się okultysta, nie egzorcysta.
<laughs> No.
Jedyną osobą, która zna się na ezoteryce, jest nasz grabarz Mortimer.
Okej.
Mortimer jest łasy na kiczowaty merch, więc kupił ode mnie szatanistyczny totem.
<laughs>
I?
I?
No i go opętało.
Aha.
I?
I teraz, żeby go odopętało, potrzebuję innego szatanistycznego totemu.
Ciekawie.
Uratowałem takiego typa z żabią mordą. Może on coś wie. Ma u mnie dług.
Oj nie! Wampirze, posłuchaj mnie uważnie. Nie zadawaj się z tym śliskim.
Robię co chcę, kiedy chcę.
<laughs> No to dobra. To idziemy z nim pogadać. Francuski łącznik. Dobra, wychodzimy.
Hej, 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 zanim zaczniemy, chciałbym was zaprosić do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to 85,1%, a subskrybenci to 15%, więc zapraszam was do subskrybowania kanału. Zapraszam was z powrotem do oglądania.
Dobra.
Dla jego bolesnej męki.
Ej!
A kysz, demonie! A kysz, demonie! Sodomia i Gomoria!
Dla jego bolesnej męki.
Masz za swoje. Tak jak Pan Jezus powiedział.
Stworzył szatana i
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dobra. <laughs>
Tak jak Pan Jezus powiedział.
ksiądz jest pasterzem moim.
Dokładnie. Pyk. Dobra. To lecimy. Więc teraz tak, widzimy już kolega do pobicia. Kolego. Kolego, kolego. Tak nie może być. Bierzemy go.
Z Bożą pomocą!
Tak jak Pan Jezus powiedział. Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dobra.
Bijmy, bijmy wszystkich. Bóg
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Ksiądz jest pasterzem moim.
Dobra, <laughs> idziemy. Dobra. Telekineza. Opa. Bieremy. Gdzieś tu będzie kolega do rozwalenia, czy nic tu nie będzie takiego? Nie, ale możemy tutaj wywalić. Siema.
No cześć, fajnie, że wpadłeś, nazywam się Nostramadus.
A. Okej.
Chłopie, co ty tu masz za skarby?
Cokolwiek da się połknąć, wciągnąć albo wstrzyknąć.
Okej.
Tak bez recepty.
I tak kupują tylko alkohol. Tu jest Polska.
<laughs>
O co chodziło ze stodołą? Co tam robiliście ty i kościelny?
O, co to jest?
Ja miałem tylko dostarczyć towar, ale wpadłem w zasadzkę. Mogłem przewidzieć, że skoro ktoś coś ode mnie chce kupić, to musi chodzić o zasadzkę.
<laughs>
Zresztą przewidziałem. Tylko źle.
Ale to jak już odzyskasz nie to szopa.
Co to było?
Rozwiedziesz się z Wamerą i będziesz szukał pocieszenia.
Diabolina uwięziła nas, żeby przetestować promieniofalówkę.
O!
Ja mam hełm, więc nic mi się nie stało, ale horrorowi to reszty odjebało.
Co to było za spoiler?
Potraktowała go promieniowaniem 666. Będzie używać go do wzmacniania szatanistów.
O kurde.
Obiecałeś mi coś.
Najpierw prezent. Mam taki święty krzyż. Dostałem go od nieodżałowanego kardynała Remówy.
Okej.
Mnie nie będzie potrzebny, ale z twoimi umiejętnościami. Daj znać, czy działa.
Krucafuks. Bierzemy. O! Co za ulany? Strzelbę ma. I tu pałę. Trzeba brać tą wielką pałę. Importnia? Nie mogę sobie to zrobić.
Gdzie jest twój Bóg?
O!
Dobrze ci tak. Gdzie jest twój Bóg?
<laughs>
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Masz!
Twój Bóg.
Dawaj go. Dobra, leży.
Ma boleć. Gdzie jest twój Bóg? Boli?
No i leży.
Ma boleć.
Pogadaj z Nostramadusem, no to idziemy. <laughs> Nieźle. No.
Działa. Święty krzyż nie robi mi krzywdy.
<laughs> Okej.
Mało tego, ja nim władam, podobnie jak rękawicą telekinezy.
No i superancko.
Większość cech, z którymi się rodzimy, jest do dupy potłuc.
<laughs>
Jedyna naprawdę istotna zdolność to umienie dostosowywania się do okoliczności. Podziękuj, Torpedo.
Okej.
Pozbawił cię demonicznych cech, ale wzbogacił o święte.
Na stałe.
Nie wiem tego.
To co z ciebie za prorok?
No, chujowy.
<laughs> Okej.
Niektórych rzeczy nie umiem przewidzieć, pozostałe przewiduję błędnie.
Daj bazę.
Straciłeś wampiryczne właściwości na dobre i na złe. Nie możesz ratać i pić krwi, ale jeść czosnek i spać na kanapie to jak najbardziej.
No dobra.
Jednak wolę niewidzialność i nadludzką siłę. Do tego potrzebuję totemu. Gdzie go znajdę?
No.
Diabolina kazała szatanistom zgromadzić wszystkie totemy torpedo.
Okej.
Skurwysyny plądrują wieś. Nostramadus zdradził mi ich kryjówkę.
Dobra. Pozyskaj to części do urządzenia Nostramadusa. Co to jest? Moi przyjaciele, co wy robicie tam? <laughs> Oj.
Gdzie jest twój Bóg?
Jestem wściekłością stającą się ciałem.
Gdzie jest twój Bóg?
Właśnie widać, nie? A co ty robisz?
Na zawsze.
Dawaj go.
Łzy uzurpatora prowadzą mój...
Fajnie. Leży już.
Ma boleć.
Druga leży. Leżeć.
Dobrze ci tak.
Dokładnie, dobrze ci tak. Gnojku. O, propan butan bierzemy. No i chwila, moment. Czyściu trzeba robić. Dobra, bierzemy ten propan butan. Ubezpieczenia. O, dostaliśmy kolejny poziom i jeden punkt chrześcijanizmu wrócił. Superancko.
Jestem wściekłością stającą się ciałem.
Masz za swoje.
Pałka się
Dobrze ci tak. Masz za swoje.
Okej, dobra, lecimy dalej. Nie będziemy czekać. O, widły. Bierzemy. O, ty od pleców, tak? Brakuje ci kości. Ty nie jesteś bezimienny, że tak gadać, kolego. Pyk. Tylko bezimienny miał permisję, żeby mówić porachuję ci kości. Nieźle, pomiędzy sobą będą się strzelać teraz. Kurde, czuję się jak w Minecrafcie teraz.
Dobrze ci tak. Masz za swoje. Dobrze ci tak.
Dobra. No i leżą wszyscy już chyba. Teoretycznie wszyscy. O, tu jeszcze się wywalił za zero. Dobra, gdzieś tam na górę się musimy dostać zaraz. Ale na początek musimy coś tutaj posprzątać, bo było czyściutko. Daj pan tą... Ja nie mogę tego podnieść. Dobra, daj pan belę siona. Siona. Mi się świeciło, mi się udawało. Słońce.
To temu nie znalazłem. Tylko jakiś metal tazo. Lepiej, żebym się nie przyzwyczajał, bo jak coś zaczynam zbierać, to muszę mieć całą kolekcję.
<laughs> Okej. <laughs> Jak to zwykle bywa. Tu jeszcze coś jest. Niefajna główka na pewnym miejscu. Lepiej tu usunąć. Dobra, superancko. Opa.
Nie zadawaj się z Nostramadusem.
<laughs> A to znowu.
To zły człowiek.
Śledzisz mnie?
Przyglądam ci się uważnie, w końcu jesteśmy wspólnikami, a ludziom się to podoba.
Okej.
Ta, co mówią?
Superancko, ale mi nie.
Podobno wyśmienicie spowiadasz, twój splendor cię wyprzedza.
Umiem też w telekinezę i święte krzyże.
Ale może być jeszcze lepiej. Na razie skup się na spowiedzi. Masz tylko dwa kodeksy, a ludzie lubią pogrzeszyć.
To kto im broni?
Nikt im nie broni, ale nie mają zasad, które mogliby łamać.
<laughs>
Znajdź pozostałe dwa kodeksy. No bo wiesz, pamiętasz schemat diaboliny? Mam tego więcej.
To jest cyganie, kurde, ukradł kolejny. Okej, mamy parę nowych zadań chyba, nawet. Nie. Śledzi. O, nawet mamy jeden blisko. Możemy to zrobić. To jest w tym budynku chyba. To wchodzimy do środka. Dobry. Ja tutaj przyszedłem w jednej sprawie. Przepraszam za drzwi, ale no, usłyszałem, że tu ktoś coś ukradł i chciałbym to odzyskać. A, to jest do piwnicy, to na górze. A, to ogólnie w budynku gdzieś jest. Aha. O, wzmocnienie lewej pięści. Superancko. Ulepszonko. Czy tu gdzieś będzie ten kodeks? O! Dobra, no jeden mamy. No to jeszcze jeden. Wychodzimy. I przydałoby się pójść po ten drugi od razu. Ten jedno, co mamy? Praca społeczna. 18 100. Tak jak w GTA San Andreas. Te znajdźki wszystkie. To już zrobione, to trzeba iść teraz tam. Gdzie to jest? Work in progress. Halloween. Krakowska, Dziadów, Starych Kawalerów Gruzji. Pełno tego jest.
Sklep na stronę Madusa. No, trochę to jest. Dobra, idziemy. Mamy lewą pieśń jest czerwoną chyba ulepszenie, bo prawa to jest niebieska. O, pewnie niebieskie pięści to właśnie takie wspomaganie, takie właśnie jak reszta rzeczy, ten krzyż, ten telekineza, czy właśnie też ta zwykła ostrze. A czerwona to będzie taka bardziej pod atak pewnie. Teoretycznie to też może być pod atak, ale
Jestem wściekłością stającą się ciałem.
kto pytał? Ja, ale proszę do mnie nie strzelać, ja jestem osobą ważną. Więc podziękuję. Dobra. U, wino, jest to dostępna akcja na pewien czas. Zwiększa swoją obronę, jeśli dobiło się raz ilość. No. To taki ten. Boost. Mam to chyba na tym. Tak, mam na RC. Okej, ciekawie. To niech będzie.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Niech tak zostanie. A my musimy szukać kodeksu. O, co to było? PLN-y bierzemy. No, chyba to było zawinięte w skarpecie, bo mi się wydawało. <laughs> Pięta kość. A, kolekcjoner relikwii, znajdźki chyba. O, dostaliśmy kolejny punkt tego. Ciekawie. A on tak blokuje drzwi, nagle rozwala mnie przypadkowo. 6, 6, 6, jakieś inne napisy. Ale to jest ciemno bardzo. Tutaj będą kodeksy. Coś tam było, jakaś chyba urna, czym się wydawało. PLN w urnie. 800. Kurde. Fajnie, że okradam moich własnych tych. Wierzących. Ciekawie. Teraz tak. Tu w sumie mogłoby być. O, kolejne 500. A, ci po prostu biorę te drugocenne rzeczy i sobie biorę po prostu i je po prostu opycham. Bo to jest sztabka złota! Myślałem, że to jest ta, wcześniej to myślałem, że to jest skarpeta, to po prostu sztabka złota była XD. Nieźle. Ale dalej nie widzę nigdzie kodeksu.
O, dobra. <laughs> Na widoku był cały czas. Okej, no i superancko. Teraz coś tego możemy się już wydostać i odebrać telefon, ale widzę, że jest kolejna brud do wycięcia, do umycia. Sam sobie kości porachuj. Dobra, po pierwsze chodźmy pogadać z Nostradamusem. Śledzimy to, bo tam jest też od razu telefon. Też odbierzemy od razu. I w tą stronę. No to chodźmy. A, i telefon jest jeszcze tutaj chyba. Tak, dobra.
Kawał dobrej roboty.
Aha, telefon, który mówi kawał dobrej roboty. <laughs> Nie gadaj! Nie gadaj! Serio! A to?
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Uzurpatora
Tak jak Pan Jezus powiedział. Tak jak Pan Jezus powiedział.
Awada Kedavra. Zabiję cię i zjem.
Dobrze ci tak.
Dobra, i to jeszcze ta osoba została.
Jestem wściekłością
Wstawaj, grubasie. Bo nie mogę się zatykać.
Masz za swoje.
Dobra. No to idziemy do Nostradamusa. Już. Czyli wykonaliśmy dodatkowe zadanie i mamy już chyba dodatkowe dwa kodeksy. No to nawet dobrze. W kolejnym odcinku pewnie już użyjemy, bo teraz chodźmy do Nostradamusa. Tak, anty. Co to jest za ładunek? Dobra. Nie mogę.
Podobno jesteś niebezpieczny i mam się z tobą nie zadawać.
Bezpośrednio.
Nie jestem niebezpieczny, tylko znienawidzony.
Aha.
Jedynie Mortimer mnie toleruje, bo skupiłem od niego całą żółć, ale jej też nie chcą ćpać.
A jednak mnie przed tobą przestrzegają.
<laughs> Czemu on ma francką...
Nie dlatego, że mógłbym ci zrobić krzywdę, to oni chcą zrobić krzywdę mnie. Być może zasłużyłem.
A może dlatego, że robisz ludzi w chuja, fałszywy proroku? Nie znalazłem totemu, tylko jakiś fidget spinner.
<laughs>
Słońce od wichajstra.
Nie.
Co? Posłał mnie w konkretne miejsce, rzekomo po totem. Zamiast totemu znalazłem przypinkę z koronawirusem. I przypadkowo okazuje się, że właśnie takiej złotej przypinki potrzebował.
To nie jest przypinka.
To nie jest przypinka.
No nie jest.
Nie jest.
Nie.
To co to jest?
To jest część od wichajstra do zmiany pory dnia.
Słyszeliście? To jest część od wichajstra do zmiany pory dnia, a może do zmiany dupy.
No sprawdź sobie.
<laughs> No dobra. To zmieniamy. O! Takie auto! Podjechał. Kurde, jak to chodzi.
Do chuja psa, ale ten czas zapierdala.
<laughs> A jak? Dobra. Odbierz telefon. Dobra.
Masz totemy?
Nie, a ty?
Nie. Ech, trzeba będzie ten egzorcyzm przeprowadzić w inny sposób.
No to w jaki?
Porozmawiaj z Melisą, naszą wiejską czarodziejką. Ona to
Okej, ja na zegar.
A może sam z nią pogadaj, błękitny bajerancie?
Nie, ja mam na głowie papieża. Wierz mi, papieże to znacznie groźniejsze istoty niż wykastrowane wampiry. Załatwiam transport relikwii.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale bez klątwy też jestem cholernie niebezpieczny.
<laughs>
O, zauważyłem. Naprawiłeś Nostramadusowi zabawkę. Jesteśmy w ciemnej dupie.
Powinieneś być mi wdzięczny. Przyniosłem wam światło.
Zabawki Nostramadusa, w ogóle Nostramadus, to wrzody na zdrowym organizmie Sandeville.
No.
To przez nie wszyscy jesteśmy popierdoleni. Karty tarota, magiczne kule, wróżby andrzejkowe.
<laughs>
Ta żabia pokraka miesza ezoterykę z rzeczywistością jak whisky z kolą, a ty dostarczyłeś jej urządzenie do zmiany pory dnia.
Proszę.
A to oznacza jedno, mamy mniej czasu na odopętanie opętanych. Przejebane.
Proste. Okej, z Melisą, dobrze. Ale my sobie już pogadamy z nią w następnym odcinku, więc to byłoby na tyle. Ja byłem Guzek. Do zobaczenia. Cześć, no i co? No i nara. No.